Moja droga, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca piękna, a w tym krótkim filmiku opowiem Ci o tym, jak możesz pięknie odświeżyć makijaż w ciągu dnia przy użyciu latających chusteczek matujących. Wróciły. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc je, jak piękniej wyglądać i piękniej żyć. Dobieram i sprzedaję luksusowe kosmetyki amerykańskiej marki Mary Kay. Możesz te kosmetyki dobrać poprzez kontakt ze mną. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie. Jak również pracuję z kobietami, prowadząc warsztaty online w całej Polsce i warsztaty na żywo, stacjonarne, czyli możemy się spotkać na metamorfozie, gdzie przymierzysz kosmetyki we własnym domu, łącząc się ze mną, ale również prowadzę takie warsztaty na żywo, to są warsztaty piękna, pewności siebie, rozwoju, jak również takim dużym obszarem mojej pracy jest prowadzenie grupy konsultantek Mary Kay, gdzie uczę kobiety, jak dbać o swoją skórę, ale również jak inspirować do tego inne kobiety i budować własny biznes w oparciu o system marketingowy tejże marki. Także jeśli to, o czym mówię, jest dla Ciebie ciekawe, w jakiś sposób możesz się ze mną skontaktować, zadać mi pytania, a ja z przyjemnością na wszystkie odpowiem. A dzisiaj, moja droga, chcę Ci pokazać produkt, który jest taką moją sekretną bronią w kosmetyczce, niepozorny, niewielki, małe kartonowe pudełeczko, które mieści w sobie 75 chusteczek zrobionych z czystego lnu. I to są chusteczki matujące. I te z Was, które mają tłustą cerę, tak jak ja, wiedzą, jak genialnie można sobie pomóc, kiedy właśnie nasza skóra zaczyna się błyszczeć w ciągu dnia, mamy makijaż i po prostu potrzebujemy, żeby zdjąć to sebum, zdjąć to świecenie, ale nie chcemy pudrować twarzy, nie chcemy dokładać więcej makijażu, ani nie chcemy tego ścierać i być może próbowałaś to robić innymi bibułkami, może próbowałaś to robić chusteczką tradycyjną, ale te bibułki, te chusteczki to jest coś wspaniałego. Słuchajcie, len w taki sposób pochłania sebum, pokazuję to na moich różnych filmikach, że po prostu twarz robi się idealnie matowa w sekundę, a równocześnie nie uszkadza się makijaż. Dlatego kocham ten produkt, zawsze mam go w kosmetyczce, zawsze mam go pod ręką, zawsze mam go w torebce i szybciutko przykładam sobie, najczęściej tutaj na policzkach, na nosie, na brodzie i moja buzia w sekundę jest odświeżona, makijaż wygląda pięknie, mimo tego, że jest właśnie ta tendencja do pocenia się skóry, to tego kompletnie nie widać. Także jeśli nie znasz tych chusteczek, bardzo serdecznie Ci je polecam, a jeśli nie znasz kosmetyków Mary Kay i chciałabyś je przetestować, to zostaw komentarz metamorfoza. Będziesz mogła wziąć udział w mojej metamorfozie online i wyślę Tobie pakiet 18 próbek kosmetyków na 3 dni, tak żebyś mogła popróbować, potestować, zapoznać się, zobaczyć, jakie cuda działają na skórze i kto wie, może zostaniesz moją zadowoloną klientką. Także zapraszam Cię serdecznie do kontaktu, życzę Ci najlepszego dnia, dziękuję, że jesteś, dziękuję, że oglądasz, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło, pa pa!